Witam z boxing kropka p l po gali F E N osiem, Akop Szostak, witam.
Witam wszystkich.
No, gratuluję przede wszystkim świetnej walki. Powiedz, czy Łukasz Borowski cię zaskoczył swoją postawą?
Powiem, że naprawdę ogromny szacunek miałem do Łukasza przed. Mam teraz ogromny szacunek jeszcze bardziej z tego powodu, że bardzo dużo mocnych ciosów dostał w głowę. Wytrzymał to do samego końca. Jestem naprawdę e, w podziwu tego człowieka.
Hmm? Powiedz, czy te próby poddań, które z-, próbowałeś zastosować na Łukasza, czy one były, były twoim zdaniem bliskie tego, żeby Łukasz odklepał?
Wiesz co, tam do Kimury szedłem parę ładnych razy. Strasznie ślizgały mi się ręce, nie mogłem, nie, nie mogłem dobrze złapać, więc nie, szczerze mówiąc spodziewałem się, że sędzia przerwa w drugiej rundzie i ta walka, zresztą dużo osób tak mówi, czytałem mi się komentarze, słyszałem, że komentatorzy mówili to samo, walka powinna była być przerwana w drugiej rundzie, powinna być taka o... E, sędzia widocznie mnie nie lubi, nie wiem, nie umiem, mogę tylko tak to skomentować. E, więc no, myślę, że tam Kimurę nie, ja źle ją pociągnąłem, to moja wina, więc tutaj no, raczej nie.
A czułeś siłę jego ciosu? No bo widać po, po, po twojej twarzy, że wiele silnych ciosów przyjąłeś.
Powiem ci tak, jeżeli mam być szczery, były momenty, że to tutaj to weszło kolano w trzeciej rundzie. To weszło dużo silnych ciosów, oczywiście też rękoma w głowę, czułem je, e, ale to końcowe kolano, które weszło w głowę, ono zrobiło taki właśnie, taki efekt końcowy, no bardzo mocno je czułem. Nogi mi się już mocno uginały, no szczerze mówiąc walczyłem już tylko sercem, po prostu obiecałem sobie, że nie, co by się nie działo, że żebym przegrał, musi mnie znokautować.
A czy tego się spodziewałeś właśnie po tej, po tej walce? No bo bez, bez wątpienia, mimo, mimo twojego małego rekordu, była, była to walka na bardzo wysokim poziomie.
Wiesz co, nie wiedziałem czego się spodziewać z tego powodu, że e, ciężko było mi ocenić szansę Łukasza, wiedziałem tylko, że ma większe doświadczenie niż ja, ale ja nie ukrywam, ja z walki jestem zadowolony, nawet pomimo, że sędzia nie przerwał, może to, może to i nawet nie jest źle, wszyscy zobaczyli, że byłem w stanie wytrzymać trzy rundy e, i ja, ja z tej walki jestem zadowolony, bo dałem się sto procent.
Mhm. Opowiedz może chwilę o twoich przygotowaniach. Gdzie się przygotowywałeś i z kim?
Więc to przygotowuję się w S cztery Fight Club od samego początku tak naprawdę. Z Antkiem Chmielewskim już trenujemy tak, wszyscy mówią, że rok, ale to nieprawda, my już parę lat trenujemy z Antkiem. No jestem bardzo wdzięczny, no bo sam widzisz, no to jest taki trener, który spowodował, że tak jak kiedyś startowałem w kulturystyce przy takiej masie mięśniowej, nie tylko mnie nauczył tam powiedzmy technik, ale też zrobił wszystko, żeby moja wydolność była na bardzo wysokim poziomie.
Hmm? Opowiedz, no ty jesteś ogólnie kulturystą, czy, czy w tej chwili łączysz bycie kulturystą, bycie, bycie zawodnikiem M M A, czy jednak już z kul-, z kulturystyki bardziej zrezygnowałeś?
Czy ja z kulturystyki zrezygnowałem już przed, tak? To, co ja ostatnio działałem jako trener. Ja bardzo dużo zawodników przygotowuję w fitnessie, w kulturystyce, a w kulturystyce ostatni raz startowałem w dwa tysiące dwunastym, tam akurat wtedy bez powodzenia żadnego, więc to jest parę ładnych lat, więc w ogóle nie trenuję treningiem kulturystycznym, zresztą tak dla przykładu, ja rok temu wakacje ważyłem sto siedemnaście, teraz ważę sto siedem, to i tak już dziesięć kilo zjechałem, no i pewnie dalej, dalej będę zjeżdżał.
Mhm. Czy jeszcze chciałbyś toczyć jakąkolwiek walkę w, ty, w, ty, w tym roku, czy na razie koniec i dopiero dwa tysiące szesnasty?
We wtorek jestem w Warszawie, idę na trening, więc jakby nie, nie mam zamiaru robić żadnych przerw. Po poprzedniej gali nie zrobiłem przerwy. Dzisiaj wiem, że to była bardzo mądra decyzja, pomimo że zaraz szykuje mi się wyjazd wakacyjny, trener jedzie ze mną, więc jakby tam też będziemy na pewno lekko trenować, tylko lekko, żeby oczywiście odpocząć. Mam nadzieję, że będzie okazja zrobić walkę pod koniec roku albo na początku przyszłego roku, więc jakby taki termin mnie interesuje, czyli grudzień, styczeń.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment, ten czas.
No, chciałbym podziękować mamie, żonie, że tak mocno dopingowały, trenerowi, który zrobił kawał roboty, no i wszystkim ludziom, którzy we mnie wierzyli.
Dzięki wielkie, jeszcze raz wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.